No i cześć wędkarze, witam Was na kolejnej wędkarskiej wędrówce. Dzisiaj spining w ręce, także idziemy na pstrągi. Mamy początek sierpnia, więc to już ostatni dzwonek, żeby nałowić się jeszcze trochę tych ryb przed tym postem, który zaczyna się dla nas pstrągarzy 1 września. Idę sobie właśnie środkiem lasu, dlatego że chcę zacząć od takiego leśnego fragmentu rzeki. Mamy dzisiaj 27 stopni, pełne słońca, także wieczorem pewnie się z tego lasu wychylę, ale póki co chcę poszukać tych ryb na takim leśnym odcinku, potem z tego leśnego wyjdę na taki łąkowy odcinek. No i zobaczymy. Już na tych odcinkach liczę na jakieś kontakty, a dzień zamierzam skończyć na takim fragmencie tej rzeki, gdzie o tej porze najmocniej liczę na kontakt z ładną rybą, także życzcie mi powodzenia, oglądajcie i do zobaczenia przy jakiejś pięknej rybie. Siedzi. Silny skubaniec, a nie jest wielki. Bym powiedział nawet, że jest drobny, skromny, a silny. Dobra, chodź do podbieraka w takim razie. Siedzi. Ładna ryba. Ładna, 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 ładna. Ależ pięknie pokolorowany. Pukał ze 3 razy w tą przynętę. Delikatnie się zapięty. Sam się chrabąszcz wyczepił w podbieraku. Wcale nie jest taki ładny, to taki trzydziestaczek. No dobra, skłamałem. Jest nieduży, ale faktycznie pięknie wybarwiony. Zobaczcie na te czerwone kropeczki tutaj. No i taki koleżka. Teraz czekamy na większego. Poszedł.
Jest. No jest ładna rybka. Stał między trawkami ładnie. Przywalił bez wahania w tą obrotówkę. Niewielki, ale pięknie ubarwiony. Poszedł. No takie to są właśnie uroki sierpniowego pstrągowania. Jeżeli idziemy odcinkiem rzeki, który jest rzadziej uczęszczany, to ciężko już o tej porze roku przejść tutaj spokojnie brzegiem, bo tutaj widzę podwieczorek na mnie czeka. Jeżyny. Spróbuję ten fragment tutaj zrobić wodą jednak, bo brzeg zarósł tak, że bardziej wydaje mi się będę płoszył te ryby idąc brzegiem niż brodząc. Tym bardziej, że idę w górę rzeki. Także ryby zachodzą od ogona. A nie ma bata, te pstrągi muszą być między tymi kępami pochowane, także czym rzadziej czepiam się tej trawy, tym bardziej daję sobie szansę sprowokować rybę do brania. A tutaj właśnie widać przede mną, kurczę, między tymi kępami potrafią być takie doły. Ci, którzy obejrzeli więcej moich filmów niż tylko ten, wiedzą, że pod tym zwaliskiem stoi tak zwany dyżurny pstrąg. No i ten dyżurny to wcale nie jest taki pospolity dyżurny, bo jest całkiem ładny. Myślę, że może już mieć około 45 cm. Ja na tej miejscówce jestem już dzisiaj drugi raz. Kiedy zaszedłem pierwszy, nawet miałem uderzenie pod samym tym zwaliskiem, natomiast no, ryba nie chciała powtórzyć. Ale on tutaj taki jest, że w ogóle nasz pierwszy kontakt skończył się spadem, drugi kontakt skończył się tylko braniem, a za trzecim razem w końcu go złowiłem. A dziś wygląda na to, że to on będzie cwańszy.
Jest, ależ to było uderzenie pod samymi nogami. Nie jest, aj, spadł. No nie była to wielka rybka, ale pięknie ubarwiona, taka charakterystycznie dla tej wody ubarwiona ryba. Szkoda. Gdzieś tu spod samej burty wyskoczył, także wnioskuję, że to nie jest ten pstrąg, który stoi tam pod tym zwaliskiem. Dobrze, mam mało czasu, także muszę jeszcze dwa rzuty zrobię za zwaliskiem. No i muszę, mówiąc kolokwialnie, naginać, bo w sierpniu już dzień coraz krótszy. No i nie mogę powiedzieć, żeby ten odcinek całkowicie rozczarował, bo jakiś tam kontakt z rybą był. Niemniej po tym, co się na tym odcinku działo w zeszłym sezonie, to apetyty są znacznie, znacznie większe i na pewno jeszcze przez te ostatnie 3 tygodnie parę prób z mojej strony na tym fragmencie się odbędzie. Może ta karta się w końcu odwróci, bo te ryby gdzieś muszą być. No, nie sądzę, żeby poszły gdzieś do góry albo spłynęły tak mocno w dół. Także no, trzeba tą zagadkę rozwikłać i choć zostało mało czasu, to na pewno jeszcze parę razy spróbuję.
Do końca dnia nie wydarzyło się już nic godnego odnotowania. Następnego natomiast pogoda zrobiła się zdecydowanie bardziej pstrągowa. Przyszły chmury i ja postanowiłem znowu poszukać szczęścia na łąkowym odcinku rzeki.
Jest ładny. Ładna rybka.
Taka rybeczka, około 40 cm. I cyk, lądujemy. No takie 38, 36 cm. Też nieźle ubarwiony, fajne czerwone kropy tutaj, zobaczcie przy ogonie. Przewalił na dwa razy w obrotówkę, bo już wcześniej czułem, że coś tam tą obrotówkę puka. No jest rybunia zaliczona. Puszczamy kolegę, płynie. Poszedł, ustawił się. Siedzi, jest ładna ryba. Jest. Jest, wyszedł z tego trawska. Chodź tutaj, kolego, chodź, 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 chodź. Już ty mi tutaj nie skacz więcej. O, tak jest. Też nie jakiś wielkolud. No i cała filozofia polega na tym, żeby właśnie kusić te ryby, które chowają się tutaj między tą trawą. To kuszenie wcale nie jest takie proste, bo jak ryba jest gdzieś przyklejona głębiej, ukryta w tej trawie, to nie zawsze ten nasz wabik musi być dla niej widoczny. Natomiast no, szybko prowadzona obrotówka z nurtem powoduje, że wabik dość mocno się tam w tej wodzie błyszczy, a da się go poprowadzić nad tą trawą i po prostu nie mieć zaczepu co rzut. Także taka to filozofia tego mojego dzisiejszego łowienia. Zobaczymy, do zmroku jeszcze jakieś pół godzinki. Zachmurzyło się też pięknie. Jutro już w ogóle ma się to wszystko sknocić, schrzanić, ma zacząć padać deszcz. Co też dobrze, bo ta woda trochę pójdzie może wreszcie do góry. I te ostatki pstrągowe będą jeszcze bardziej atrakcyjne, bo na wyższej wodzie wyższe szanse. Fajnie, cieszę się, że na tym łąkowym odcinku trafiłem wreszcie ciutek lepszą rybę, bo ten sezon to tak kurczę na tym odcinku nie bardzo, nie bardzo. Zeszły dawał bardzo ładne ryby. Kilka kapitalnych ryb z tego odcinka. Natomiast no ten nie dał jeszcze, nie wypłacił zgodnie z oczekiwaniami. Sezonu dużo nie zostało. A on tak płaci, bym powiedział, w ratach. Ta rybka może taka Około 40 cm, ale to ciągle jest duży niedosyt w stosunku do tego, co ja wiem, co na tym odcinku może się wydarzyć. Ale ładna ryba. No i tu mi kijaszek przeszkadza. No nie jest taki ładny, jak się wydawał. Dobra, chodź kolego. Poszedł. No i na koniec, jak to zwykle bywa, zostaje ta wisienka na torcie, czyli spacer do samochodu. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że to nie ostatnie pstrągi w tym roku, a ja co? Dymam do auta.